Cześć, mam na imię Jarek, mieszkam w Suzhou. Dzisiaj dzień piąty wirusa w Chinach. Jadę do szpitala z ciekawości zobaczyć, jak wygląda sytuacja w szpitalu. Czy są ludzie w hazmatach, czy jest jakaś specjalna ochrona, czy jest policja, czy jest wojsko. To jest bardzo duży szpital. Po prawej stronie zaraz go zobaczymy. To się nazywa Kowloon Hospital. To jest jedna z sieci takich sieciówek. Oni są szpitalem firmy z Hongkongu bodajże, to jest sieć takich szpitali. No i właśnie z ciekawości podjadę zobaczyć, co tam się dzieje na miejscu. I ciekawe, czy można wjechać do środka, czy nie. Widzę, że jest całkiem pusto. Nie widzę, tutaj jest właśnie wjazd do głównej bramy. Widzę, że nic się nie dzieje. Nie ma wjazdu, ani nie ma samochodów, ani nie ma zamieszania. Nie ma też hazmatów z przodu, ani nie widzę przy bramie niczego specjalnego. Spróbuję zawrócić i zobaczyć, czy mnie wpuszczą do środka, żeby zobaczyć, jak wygląda sytuacja. Z tego, co nam wiadomo, w Suzhou jest 7 przypadków. Dzisiaj weszło dosyć dużo obostrzeń i restrykcji związanych z podróżami, czyli zakazano wszystkim pracownikom spoza Suzhou wracać wcześniej niż 8 lutego. Prawdopodobnie chcą, żeby okres inkubacji się skończył i ci ludzie, którzy będą chorzy, którzy zachorują, żeby szukali na miejscu w swoich tych domowych miejscowościach pomocy, żeby nie wracali do miasta, żeby nie narażać mieszkańców miasta. Co myślę, że to jest dobra reakcja, gdyż uda się w ten sposób uniknąć dodatkowych problemów w mieście. Jest już nakaz używania maseczek wszędzie. Trzeba używać maseczki wszędzie i nie wpuszczą do metra bez maseczek, a nawet i mogą ukarać mandatem. Także to jest dosyć ciekawa sytuacja. Zaraz tutaj spróbujemy skręcić w lewo, wjechać, nas wpuszczą. Widzę, świecą się światła karetek, no ale to może być albo ludzie z wypadku, albo jakakolwiek inna sytuacja. A spróbuję zobaczyć, czy mnie maszyna wpuści do środka, bo oni chyba tutaj mają dosyć mocną kontrolę wjazdu. Jeśli oni mnie wpuszczą do środka, no to wejdę do środka, do szpitala i zobaczymy, co się da zrobić. O, jest, wpuścili, także nie ma większych problemów. A widzę, że w szpitalu również nic się nie dzieje, nie widzę hazmatów. Widzę tam jakiegoś ochroniarza przy wejściu, ale są łóżka i nosze zaraz przy wejściu. Właśnie nie wiem, jaki to jest powód tego, ale zobaczymy. Wysiądę z samochodu, mam nadzieję, że nie będzie nic poważnego i nie będzie żadnych problemów z tym. Kwestia tylko będzie ukrycia Jeśli będą chcieli mnie sprawdzać, kwestia to będzie tylko ukrycie mojego mikrofonu, żeby nie widzieli mikrofonu, bo muszę go mieć w masce. Bez maski nie chcę tam do środka wchodzić, bo to może być troszeczkę niebezpieczne. No to dobra, to idziemy. Zobaczymy, co nam się uda zobaczyć. Widzę, że w środku są jacyś lekarze, wszyscy w maskach. Także jest kontrola przy wejściu do tego. Jest kontrola przy wejściu do szpitala. Widzę, że są lekarze, sprawdzają, myją ręce, jest rejestracja. Widać, że w środku zablokowane jest niby wejście, zaraz przy wejściu coś sprawdzają. Mamy rejestrację. Mamy rejestrację dla pacjentów, z czego widzę, że nie ma nic, żadnych większych problemów. Przygotowane są łóżka prewencyjnie. A nie widzę hazmatów, także nawet nie chcę chodzić do środka, żeby ryzykować. Jest tylko zawiadomienie, że wszyscy muszą sprawdzać i rejestrować się. Także widać, że są dobrze przygotowani, także nie będę robił większej afery, no bo tutaj oni są wszyscy uczuleni, szczególnie na obcokrajowców, którzy się pojawiają. Nie chcą, żeby mieszać się w ich sprawy. Trzeba uszanować to. Ten szpital to jest szpital na około 5000 łóżek, to jest dosyć duży szpital, jest dosyć popularny. Byłem tutaj w tym szpitalu raz, kiedy mój pies, bawiąc się ze mną nieopatrznie, jeszcze zanim został zaszczepiony, capnął mnie zębami. Uważam, że są bardzo profesjonalni i uważam, że mają medycynę na bardzo wysokim poziomie. Co jeszcze więcej można powiedzieć o tym szpitalu? Jest drogi, bo ma większość medykamentów i większość lekarstw ma importowanych, francuskich i brytyjskich. Większość szpitali chińskich ma oryginalne własne produkty. Tutaj Szanghaj, niedaleko od nas, to jest potężne centrum. Jeszcze raz objedziemy tutaj. To widać, że nic się poważnego nie dzieje, mimo że mają gdzieś tutaj tych 7 przypadków. Nie ma tego tak jak w Wuhan, gdzie stoi wojsko i policja i odmawiają wjazdu i wstępu. Teraz wyjeżdżamy ze szpitala. Do godziny za darmo jest parkowanie, także można bez problemu. Miasto jest wymarłe. No, o tej godzinie powinniśmy widzieć ludzi wracających z imprez. Powinniśmy widzieć taksówki, no nie ma tego.
Proszę grzecznie, żeby nie wychodzić na żadne imprezy. Proszę, żeby nie szukać dodatkowych jakichś tam atrakcji czy kłopotów w postaci zbiegowisk ludzkich. Przede wszystkim wszystko jest zamknięte, także połowa decyzji jest podjęta przez rząd, także ludzie nawet nie mają gdzie iść. Wyszedłem dzisiaj po kawę z koleżanką się spotkać, która wyjeżdża na dłuższe wakacje do Afryki. No i okazało się, że nas wygonili już o 5, 6 z kawiarni, z tego tytułu, że no już takie zarządzenie weszło po południu. Według Światowej Organizacji Zdrowia, bo staram się Światową Organizację Zdrowia raczej obserwować, co oni mówią o tym wirusie, jest 66 zachorowań było jeszcze po południu w Chinach. Z tego, znaczy 66 śmierci, przepraszam, a zachorowań było około 1200. No to skoro Światowa Organizacja Zdrowia podaje takie informacje, no dlatego warto byłoby chyba im wierzyć. To jest międzynarodowa organizacja. W metrze nie wpuszczają bez masek. Spróbuję jutro nagrać, bo dzisiaj nie pozwolili mi nagrać. Spróbuję jutro nagrać. Jest zaostrzona kontrola i też wyrywkowo sprawdzają dokumenty tożsamości niektórych pasażerów. Przed nami właśnie minęła, może uda nam się ich dogonić. To są siły szybkiego reagowania, to jest policja w czarnych takich specjalnych, w czarnym umundurowaniu i w czarnych samochodach. To są siły, które mają więcej władzy niż normalna policja, taka mundurowa, drogowa. Oni wszyscy posiadają broń, to są siły szybkiego reagowania. No, nie widuje się ich dużo. Nie widuje się ich dużo, a teraz właśnie przemknął nocą. Ja myślę, że to jakiś prewencyjny patrol, czy jakaś forma tylko objazdu miasta. Spróbuję się do nich podjechać. Mam nadzieję, że oni mają kamery dookoła, także potrafią wszystko obserwować. Mam nadzieję, że się nie zdenerwują, jak zobaczą moją kamerę w ręce. No tak wygląda właśnie samochód sił szybkiego reagowania. Często mają psy w środku, mają ostrą broń, no i mają większe uprawnienia niż zwykła policja. Zwykle się tego nie widuje. Podczas świąt, podczas jakichś większych imprez można zauważyć, że jest ich troszeczkę więcej, tak na wszelki wypadek, bo swego czasu to były ataki w szkołach na dzieci, na imprezach, tam jacyś nożownicy szaleli, także rozumiem ich, że są uczuleni na to. Generalnie w mieście ani nie widzi się większego zgromadzenia policji, ani sił porządkowych, tyle że jest pusto i wymarłe.
Sklepy są zaopatrzone, także nie ma problemu z tym wszystkim. Sklepy dochodzą, jest dużo produktów, nie ma żadnych obostrzeń, to znaczy pilnują, żeby nie sprzedawać więcej niż ludzie potrzebują, bo no to jest zrozumiałe. Po co ma ktoś kupować 10 worków ryżu, jak mu jeden wystarczy? Widziałem z Wuhan program, drogi są otwarte tylko dla ciężarówek, które dostarczają żywność, dla kurierów, jak i również dla wszelkiego rodzaju medykamentów i sił, które wspierają właśnie tamte wysiłki w Wuhan. Bardzo dużo na internecie jest fejków, chodzi, ludzie nagrywają na TikToku lub wklejają jakieś niezwiązane z tą epidemią zdjęcia ze szpitali, które często nie przedstawiają sytuacji obecnej. Są to albo stare jakieś filmiki, albo jakieś sytuacje, które wydarzyły się już dawno, dawno, dawno temu i nie mają w ogóle nic wspólnego z sytuacjami, które się dzieją teraz. A widziałem parę filmików z płaczliwymi głosami pseudolekarzy, pseudopielęgniarek. Okazało się, że to nawet nie było po chińsku, tylko jakieś zmontowane montaże robione prawdopodobnie po to, żeby uzyskać clickbaity. Nie zapominajmy o tym, że TikTok to jest potężne źródło dochodu dla Chińczyków, szczególnie tych, którzy mają tutaj biznes związany z tym, czy to sprzedają słodycze, kosmetyki, czy jakiekolwiek wszelkiego rodzaju działalność. No ile razy otwiera się TikTok, tam mu parę groszy wpada. Więc myślę, że szczególnie teraz przy tym wirusie będzie bardzo dużo ludzi, którzy bardzo nieuczciwie będą próbowali skorzystać z sytuacji i po prostu promować jakieś głupie materiały. To, co się widzi w telewizji, to jest dosyć wyważone. Trudno mi powiedzieć, ja nie jestem ani antagonistą, ani proponentem w ogóle działania rządu chińskiego. To jest ich sprawa, oni działają tak, jak uważają za najlepsze, to jest ich kraj, więc nie oceniam, nie krytykuję. Z tego, co widzę, to dbają o swój kraj i dbają, co to się dzieje, przynajmniej w Suzhou. Mam dwóch inżynierów znajomych w Wuhan, którzy są na miejscu. Mówią, że siedzą w domu z rodzinami. Ludzie starają się unikać wychodzenia na ulicę. W sklepach wszystko jest, można kupić. Sklepy są otwarte po parę godzin, bo też ludzie nie chcą chodzić do pracy, żeby się zarazić. Także to jest całkiem zrozumiałe, więc myślę, że w Wuhan sytuacja jest poważna, ale nie dzieją się takie rzeczy, jak były pokazywane, że ludzie leżący w szpitalu na podłodze. Z własnego doświadczenia wiem, że jakby leżał ktoś nieżywy w szpitalu na podłodze albo upadł, Chińczycy od razu uciekają ze strachu. To jest bardzo strachliwy naród, jeśli chodzi o tego typu rzeczy, i bardzo przesądny. Także te wycinki wideo, które widziałem, nie mają się nijak do kultury społeczności tutaj w Chinach.
A co jeszcze mogę powiedzieć? Sprawdzałem dzisiaj, w niektórych aptekach brakuje zwykłych masek, czy tych tanich, gdzie można kupić, nie wiem, 5 za 3 dolary. Są za to droższe, są maski z tej wyższej półki, te droższe maski są wszędzie dostępne. A wszelkiego rodzaju lekarstwa, antybiotyki i tak dalej są w pełni zatowarowane, także nie ma jakichś specjalnych braków. Rozmawiałem ze znajomą, która tutaj w aptece prowadzi własną aptekę, kupuje u niej inhalatory na swoją astmę, bo mam astmę od urodzenia, czasami dokucza mi. W gruncie rzeczy wydaje się być sytuacja pod kontrolą, przynajmniej tutaj. Ja jestem w Suzhou, jest 800 km od Wuhan. Jedynie co największym niebezpieczeństwem, zagrożeniem jest sytuacja ekonomiczna. Chiński Nowy Rok to około 150 miliardów dolarów dochodu z imprez, z zakupów, z wszelkiego rodzaju wydatków rodzinno-prezentowych i myślę, że tych pieniędzy już się nie da odzyskać. Mówią tutaj o około jednym punkcie spadku PKB, bo to jest duża strata. No druga sprawa, no oczywiście koszta, jakie wynikły z tego, także to będzie następna część, która uderzy w budżety municypalne. Ekstra ludzie pracujący nadgodziny, bo w nadgodziny tutaj się płaci potrójnie, szczególnie w święta, także nie ma uprość i myślę, że to odbije się właśnie w ten sposób na gospodarce. Co mówi się na ulicach, na forach, na komunikatorach, na chińskim Twitterze? No, ludzie podchodzą do tego z dyscypliną, poważnie, starają się wprowadzić dozę humoru. Dzisiejsze newsy zdominowała oczywiście śmierć tego koszykarza w Stanach, także na pierwszych stronach gazet, telewizji, portali internetowych, jak gdyby ten wirus szedł na dalszy plan, no ale wciąż ludzie rozmawiają o tym, bo część z ich rodzin jest uwięziona w części Chin, właśnie w tej prowincji Hebei i w Wuhan, stąd nie mogą wrócić, nie mogą się spotkać, autobusy są zatrzymywane, każdy ma sprawdzaną temperaturę ciała, to dosyć ciekawe i sprawdzają również wyrywkowo na ulicach mniejszych miast. Mniejsze wioski przygraniczne, rolnicy i chłopi pobarykadowali drogi, żeby nikt z zewnątrz, to nie jest ich wioski, nie wjeżdżał do wiosek, ani nie przejeżdżał przez wioski. Obawiają się, że ktoś może celowo zarazić czy coś takiego. Prowadzą takie społeczne patrole i pilnują, żeby z zewnątrz samochody nie wjeżdżały. A obecnie posiadanie rejestracji z Wuhan czy z okolic Wuhan no nie jest dobrą sprawą. Widziałem tutaj u siebie na parkingu, to są ludzie z Wuhan, mają auto zarejestrowane w Wuhan, ale nawet nie pojechali do Wuhan. Rozmawiałem z nimi, no to Tak troszeczkę mieli strachu w oczach, bo w paru przypadkach ludzie próbowali ich tam obrzucać zgniłymi pomidorami, chociaż to nie jest wina. To nie jest ich wina. Też chodzą jakieś plotki o jakimś wycieku z jakiegoś laboratorium chemicznego, biologicznego. No, nie wiem nic na ten temat, nie pracuję w laboratorium biologicznym, chemicznym, media nie podają, ludzie nie podają, są jakieś tam, ktoś coś gdzieś słyszał, podawał, niby wiarygodne, ale nic nie jest sprawdzone. Co ciekawym jest, Amerykanie również nabrali wody w usta, także nie próbują się wtrącać. Traktują to jako wewnętrzny problem chiński i starają się chyba, z tego co się orientuję, to pomagać w dostarczaniu dodatkowych know-how czy środków higieny. No właściwie tyle na bieżącą chwilę. Jutro spróbuję jednak wejść do metra i jak mi się uda, to zadzwonię do znajomej, może mi pozwoli wejść do szpitala w ciągu dnia, gdzie będzie więcej ludzi, gdzie będę zwracał mniej uwagi, żeby zobaczyć, co się tak naprawdę dzieje. Dziękuję, pozdrawiam, do usłyszenia.